W tym zadaniu mamy do rozwiązania równanie x minus 1 do czwartej minus 5 razy x minus 1 do kwadratu plus 6 równa się 0. Żeby je rozwiązać, to możemy je na początku trochę uprościć i zmniejszyć nieco te potęgi. Wiemy, że x minus 1 w potędze czwartej to jest to samo, co x minus 1 do drugiej i jeszcze raz podniesione do potęgi drugiej, ponieważ wtedy wykładniki się wymnażają, 2 razy 2 wychodzi nam 4. Czyli możemy wziąć to wyrażenie i pod nie podstawić jakąś prostszą literkę, na przykład t. Możemy napisać niech t to będzie to wyrażenie x minus 1 do kwadratu. No i wówczas, jeżeli byśmy sobie obliczyli, ile to będzie t kwadrat, no to t kwadrat to oczywiście jest to nasze wyrażenie x minus 1 do kwadratu jeszcze do kwadratu, czyli to jest x minus 1 2 razy 2 do czwartej. Zatem to wyrażenie x minus 1 do czwartej możemy zamienić przez t podniesione do kwadratu. Dalej będziemy mieli minus 5 razy x minus 1 do kwadratu to po prostu t plus 6 równa się 0. No i w ten sposób z równania czwartego stopnia zrobiliśmy proste równanie kwadratowe, które teraz możemy rozwiązać albo metodą delty, albo też zauważając prosty rozkład na iloczyn czynników lewej strony. Ten rozkład to oczywiście t minus 2 razy t minus 3, ponieważ minus 2 razy t i jeszcze minus 3 razy t to będzie w sumie minus 5t, a minus 2 razy minus 3 to plus 6. Czyli to jest dobry rozkład. Jeżeli go nie zauważamy, to oczywiście możemy tak samo deltą rozwiązać to równanie kwadratowe, ale z postaci iloczynowej łatwo widzimy, że albo t minus 2 jest równe 0, albo t minus 3 jest równe 0, czyli t jest równe 2 lub t jest równe 3. No i teraz wracamy do naszego x, czyli pod t podstawiamy to, co na początku przyjęliśmy, czyli x minus 1 do kwadratu, x minus 1 do kwadratu to może być równe 2 lub x minus 1 do kwadratu jest równe 3. No i teraz pozostaje rozwiązać znowu takie dwa proste równania kwadratowe. X minus 1 podniesione do kwadratu jest równe 2, wtedy gdy to wyrażenie, które podnosimy do kwadratu, jest równe albo pierwiastek z 2, albo minus pierwiastek z 2. Czyli możemy napisać, że tutaj mamy, że x minus 1 może być równe albo pierwiastek z 2, albo x minus 1 może być równe minus pierwiastek z 2, lub, no i w tym równaniu tak samo, x minus 1 może być równe albo pierwiastek z 3, albo x minus 1 może być równe minus pierwiastek z 3. Czyli otrzymujemy ostatecznie cztery rozwiązania, albo x równe 1 plus pierwiastek z 2 lub x równe 1 na prawą stronę, czyli 1, tutaj będzie minus pierwiastek z 2, Lub x równe znowu jedynka na prawą stronę, czyli 1 plus pierwiastek z 3 lub, no i z tego otrzymujemy, że x jest równe 1 minus pierwiastek z 3. Takie cztery rozwiązania ma nasze równanie czwartego stopnia.